Cześć, witaj na stronie marcinwam.com. Kliknij, podaj e-mail i wysyłam. Witajcie moi drodzy, po długiej przerwie. Pamiętacie odchudzanie, woda z octem? Cieszę się, że Wam to pomogło. Cieszę się, 8, 9, 11 kilo, rekordzista. Co się dzieje? Oczywiście przede wszystkim dostarczamy wody, ponieważ nasze ciała są niewystarczająco nawodnione. To objawia się uczuciem głodu. Suchość w ustach, czasami guma do żucia, czasami coś tam się poje i już ustępuje. Natomiast ciągle jest brak wody. Ocet nie tylko pozwala poprawić zakwaszenie żołądka, dostarcza mikroelementy, dostarcza też odpowiednie bakterie. Zaczynamy lepiej wchłaniać, zaczynamy lepiej trawić i rozkładać to wszystko. Ale jest kolejny fantastyczny krok, który chciałbym Ci zaproponować. Probiotyki. Poprawcie sobie faunę bakteryjną. Najlepiej naturalny sposób. Mleko, prawdziwe mleko od krowy, nie żadne inne. Oczywiście koza, ale prawdziwe od rolnika. Jeżeli ufasz temu człowiekowi, wiesz, że nie podaje antybiotyków, wiesz, że nie podaje hormonów, wtedy możesz fantastycznie namnożyć sobie bakterie i wypijać taką maślankę, takie różne. Ja nie znam się na tym, ja nie piję mleka, jednakże wiem, że to bardzo pomaga. Ja namnażam bakterie na przykład w mleku zrobionym z orzechów albo z kokosa. No cóż, to nie jest idealne, ale staram się trzymać z dala od potencjalnej krzywdy zwierząt. To jest kwestia etyczna i powiem szczerze, że bycie weganem bardzo mi pomaga. Czasami zdarzy się masełko, ale to wszystko. Kochani moi, poprawmy faunę bakteryjną. Przychodzą święta, bardzo tego będziemy potrzebować. Zauważycie, jak wiele kilogramów zejdzie z waszej wagi. Szczególnie jeżeli będziecie odżywiać się naturalnie, ekologicznie. Żadnych przygotowanych w sklepach, w supermarketach żywności, żadnych fast foodów, żadnych restauracji. Wierzcie mi, to nie jest najlepszy pomysł. Oczywiście, jeżeli musisz, jeżeli jesteś na wakacjach, proszę bardzo. Ale najlepiej zabrać ze sobą swoje przygotowane proste jedzenie i proste picie. Co za problem mieć ze sobą kanapkę i termos z kawą. Jeżeli ktoś mieszka w Skandynawii, wie, że w niektórych regionach lokalesi, lokalni mieszkańcy tak właśnie funkcjonują. Nie chodzi tylko o oszczędność, ale chodzi o to, że jesz to, co przygotowałeś, czy przygotowała ci partnerka, jesz to, co sobie świadomie wybrałeś, czyli wiadomo, idziesz kupować syf, jesz syf, ale restauracje, a szczególnie te szybkie restauracje, one skupiają się na sprzedaży i na tym, żebyś się nie rozchorował. Czyli jedzenie jest wyjałowione. Mam nadzieję, że to pomogło. Zdrowia, serdeczności, do usłyszenia niedługo.